Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym będzie wasza propozycja, a jest to dokładnie Czarny Kot, piwo z beczki Awiatik, 1,5 litra, 5%. To piwo poleciliście mi w komentarzach. Bardzo dziękuję za tę propozycję. Co mogę powiedzieć? No, można to piwo kupić w Dionizosie na ulicy Limanowskiego w Radomiu. Nigdy jeszcze tego nie piłem. Ogólnie no 1,5 litra piwa, ile to piwo kosztuje? 17 zł 50 groszy. Tyle trzeba za to zapłacić. Całkiem mała cena, patrząc, że tutaj mamy trzy takie zwykłe półlitrowe browary. No cóż, mam tutaj szklaneczkę, zaraz otworzymy i przelejemy sobie tutaj trochę do szklanki, bo nie wiem, czy wypiję 1,5 litra. Wypicie czasami, wiecie, tak jak sobie na przykład gram w grę po pracy, po robocie, to wypijam sobie tak półlitrowe piwo w przeciągu pół godziny, tak sobie sączę. Ale 1,5 litra to jest wyzwanie, no nie wiem, no nie, dla mnie niemożliwe, no. Na strzała to na pewno bym nie wypił. Albo wypiłbym, tylko pewnie bym z 5 minut bym sikał na pewno po tym piwie. O ty skurkowańcu. Wybuzować chciałeś, ja cię tutaj przejrzałem. Dobra, wiecie co, ja muszę tutaj z papierem to otworzyć, małe cięcie. Piwo już przelałem sobie do szklaneczki. No cóż, widzowie, wasze zdrowie, walimy tego browara. Zobaczymy, czy smaczny. Na początek zapach. Wiecie co, nie chcę tutaj jakoś bardzo tego piwa zaniżać, ale już na samym początku, po zapachu, przypomina mi piwo mocne z Biedronki, wiecie, takie litrowe. Kiedyś piłem to piwo, chyba bodajże na strzała waliłem. A jeśli nie, to piłem to piwo i właśnie miało to taki charakterystyczny zapach, jak właśnie teraz go czuję w tym momencie. Więc jeśli to będzie piwo, które mocne jak z Biedronki, no to szczerze to zawiodę się trochę, bo jest to niby piwo lane z beczki, piwo takie no regionalne, radomskie, Czarny Kot, bo w końcu to jest piwo nasze radomskie regionalne piwko, więc cóż, napijmy się. Nie. Jest pyszne. Ma przyjemną słodycz. To piwo ma przyjemną słodycz.
Nie jest gorzkie jak niektóre takie browary. No jakby nie patrzeć z takiej półki cenowej, bo to piwo wychodzi tanio. Właśnie przeliczając na trzy takie normalne piwa półlitrowe. Na przykład za typowe piwo półlitrowe musimy zapłacić no takie lepsze piwo, to tak przynajmniej z szóstkę, więc za 3 zapłacimy 18. No to jest cena takich trzech browarów w jednej butelce, ale to jest lepsze, bo to mamy piwo z beczki. Nie wiem, znaczy nie wiem, czy to dokładnie piwo jest naprawdę z beczki, bo może oni po prostu kupują może jakieś piwa i nie do końca może jest rozlewane z beczki. Nie wiem, nie orientuję się za bardzo. Jakoś nie bardzo się interesuję, nie interesowałem kiedyś historią tego radomskiego browaru. A w sumie powinienem, no bo jak już recenzuję piwa, testuję, no to kiedyś musiałem zderzyć się ze światem Dionizosa i światem tych niesamowitych piw, takich jak właśnie to. Naprawdę mi smakuje, wiecie co? Nie spodziewałem się browar Czarny Kot, że to będzie takie, to piwo, że to będzie piwo tak dobre. Ogólna nota dla tego piwa. Znaczy dopiję szklankę, dam notę, bo może akurat mnie, nie trzepnie mnie, bo jadłem dużo, więc raczej wątpię. I to piwo jest nie wódka. Ale tutaj dobrą ósemkę mogę wystawić. Piwo jest pyszne, jest bardzo dobre. Chociaż, prawdę mówiąc, znaczy mógłbym dać tu wyższą notę, nawet 8,5 na 10, ale z uwagi, że to jest w plastiku i jest to właśnie niezdrowe opakowanie, to daję 8 na 10, bo jednak plastik, wiecie, mikrocząstki, które są potem w napoju, my wypijamy, więc wypijamy tak naprawdę cząstki plastiku. Więc to nie jest zdrowe, ale jak już tutaj szybko wypijemy piwo, to tych cząstek może będzie niewiele. No właśnie niewiele spożytych tych cząstek przez nas. Piwo dobre, dziękuję za propozycję. Nigdy właśnie nie wiedziałem, że takie piwo jest w ogóle takie w takiej dużej butelce, 1,5 litrowej. Zawsze myślałem, że jak piwo lane z beczki, to będzie jakoś tak w szklanych butelkach. Kiedyś mi taki no znajomy w pracy mówił, że niby w butelce dużej, ale myślałem, że to będzie, wiecie, jakieś menelskie piwo, jakieś coś ala piwo z Biedronki, te mocne, ale tutaj pozytywnie zaskoczyło mnie to piwo. Nie to jak piwo z Biedronki, wiecie, że pijecie i jest to taki efekt menelstwa, że ten zapach, ten w ogóle smak taki nieprzyjemny. Tu jest idealna słodycz.
Także wielkie, wielkie dzięki za propozycję, naprawdę pomagacie mi rozwijać mój kanał, jak dajecie mi takie ciekawe propozycje filmów do nagrania. W wolnym czasie będę chodzić do Dionizosa, bo wiedziałem tam mnóstwo też browarów kraftowych, nie tylko radomskich, także kupiłem nawet jeszcze dwa, nowego Miłosława i jakieś piwo Ziarno Prawdy, więc będą dwie nowe recenzje z browarów. Tam będę też chodzić po browary, bo tam było tyle browarów, że aż się za głowę złapałem, aż się pytam, pani, czy to wszystko kraftowe piwa? Tak, patrzę, dwie lodóweczki, no kurde, powiem wam, że to jest... Poczułem się jak w niebie, jak zobaczyłem te wszystkie piwa, jak w raju. <laughs> Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga16. Widzimy się w kolejnym filmie na kanale, cześć. Piszcie swoje propozycje śmiało w komentarzach, może jakąś waszą propozycję nagramy. <clears throat> A, wiecie co, ja chciałem przez chwilę nagrać, jak walę te piwo na strzała, ale to jest jednak za dużo, tak 1,5 litra, no. Jak <laughs> pewno jakbym poszedł potem po tym piwie spać, to w nocy musiałbym wstawać i sikać co chwilę. No 1,5 litra to jest jednak przesada, jak <laughs> moim zdaniem. Dlatego to piwo będę pić cały dzisiejszy wieczór. Na razie, siemano. Miłego wieczoru, mordy.